Wyszły na jaw zaskakujące wieści w sprawie pogrzebu Tadeusza Woźniaka. Pojawiły się niespodziewane problemy. Niebawem minie tydzień, od kiedy do mediów dotarły tragiczne informacje o śmierci Tadeusza Woźniaka. Legendarny artysta zmarł 8 lipca w wieku 77 lat. Nieoczekiwanie pojawiły się duże komplikacje dotyczące jego pogrzebu. Nadal nie wiadomo, gdzie i kiedy odbędzie się ceremonia. Oto szczegóły. Nie żyje Tadeusz Woźniak, legendarny artysta miał 77 lat. Tadeusz Woźniak największą popularność zyskał dzięki legendarnej już piosence Zegarmistrz Światła. Artysta ma na swoim koncie kilkaset piosenek i blisko 100 inscenizacji teatralnych. Był rewelacyjnym wokalistą, muzykiem i kompozytorem. Przez lata działalności scenicznej występował z takimi twórcami jak m.in. Czesław Niemen. Woźniak znany był także dzięki piosence Pośrodku świata z czołówki serialu Plebania. Nie tylko ją śpiewał, ale również skomponował do niej muzykę. Informację o śmierci Tadeusza Woźniaka przekazała Biblioteka Narodowa. Z głębokim smutkiem przyjęliśmy wiadomość o śmierci Tadeusza Woźniaka, wybitnego kompozytora i pieśniarza, przyjaciela Biblioteki Narodowej, napisano na oficjalnej stronie instytucji. Twórcę w poruszającym wpisie upamiętniła także Polska Fundacja Muzyczna, której Tadeusz był przyjacielem. Dzisiaj nadeszła do nas wielce smutna wiadomość, odszedł nasz zegarmistrz światła, Tadeusz Woźniak. Jakim był muzykiem i wykonawcą, nie musimy przypominać wielbicielom jego twórczości. Jak dobrym był człowiekiem, wie każdy, kto miał okazję go znać, napisano na facebookowym profilu fundacji. Pogrzeb Tadeusza Woźniaka przesunięty. Pojawiły się komplikacje. Niecały tydzień po śmierci artysty do mediów dotarły zaskakujące informacje. Okazuje się, że pojawiły się pewne komplikacje i pogrzeb Tadeusza Woźniaka będzie opóźniony.
Wszystko dlatego, że ukochany brat zmarłego mieszka na co dzień w USA, a bardzo chciałby wziąć udział w jego ostatnim pożegnaniu. Wszystkim zależy na tym, by na pogrzebie był brat Tadeusza. Organizacja przelotu sprawia więc, że ceremonia się opóźni, przekazuje Fakt, powołując się na znajomego zmarłego kompozytora. Do sprawy odniósł się także Tomasz Kopeć, prezes zarządu Polskiej Fundacji Muzycznej. To są sprawy rodzinne, rodzina musi dopiąć wiele spraw i pogrzeb się opóźni. Wiele wskazuje na to, że odbędzie się dopiero pod koniec miesiąca. W odpowiednim czasie na naszej stronie również poinformujemy o dacie i miejscu pochówku, zdradził w rozmowie z tabloidem.